Masz kredyt hipoteczny i chcesz zaoszczędzić sporo pieniędzy? Słuchaj tego. Większość osób, która brała kredyt po 2021, otrzymała od banku oprocentowanie stałe. Często niemałe, bo 8, 9, a nawet 10%. To dlatego, że mieliśmy wysokie stopy procentowe. Co się od tego czasu wydarzyło? Ceny nieruchomości poszły w górę, więc i Twoja nieruchomość jest więcej warta. A kredytu Ci ubyło, bo jednak go trochę spłaciłeś. Zmniejszył się tak zwany współczynnik LTV. LTV to Loan to Value, czyli pożyczka do wartości. Jeśli Twoja nieruchomość jest więcej warta, a Twojego kredytu ubyło, to znaczy, że jesteś bezpieczniejszym klientem dla banku i możesz dostać lepsze warunki. Każdy case jest indywidualny, ale śmiem twierdzić, że większość klientów, którzy obecnie mają zdolność kredytową, są spokojnie w stanie zejść przynajmniej o 1% na oprocentowaniu kredytu, bo obecnie banki dają je nawet poniżej 7%. 1% to mało? Rata kredytu na 500 tysięcy na 8 i na 7%. Prawie 350 zł różnicy miesięcznie. Razy na przykład pozostałe 27 lat do spłaty daje oszczędność rzędu 110 tysięcy. Jeśli chciałbyś bezpłatnie sprawdzić, czy możemy taki zabieg przeprowadzić u Ciebie, to pisz tutaj.